Witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Repus. Oto jest ostatni odcinek, no najpewniej tak na 99%. Ostatni odcinek z Warhammera 2 jako Settra. Słuchajcie, co się dzieje? No zjednoczyłem sobie to, czy coś wyjątkowego się działo? Nie. Co zauważyłem natomiast, a pobiłem się z jednym takim piratem, tam Norsemanem akurat, ale to inna sprawa. Co zauważyłem, że państwa są w stanie wzywać siebie, znaczy ci Bretończycy wezwali Tic-Tac-Toe do wojny i ja nie dostałem jakby żadnego takiego powiadomienia dyplomatycznego, że okno wyskoczyło, tylko tutaj na pasku z boku. A kto na to kurwa patrzy? I tak wiecie, zauważyłem, że tak z dupy może wam wypowiedzieć ktoś wojnę i nawet tego nie zauważycie. Słuchajcie, zjednoczyłem to popołudnie całe, koniec końców. I żałuję, że tak późno stworzyłem tą armię dopiero, że ona tak późno została stworzona. Zrobiłem sobie z nią jedną armię, jedną bitwę, ale ona była zajebista, ale była satysfakcjonująca. Szczególnie, że klepałem bretońskich chłopów, to aż kurwa miło było patrzeć. Ale no na razie niestety, powiem tak, moje odczucie, no boli mnie w tych królach grobowców, że jest to ograniczenie do armii. Mam dużo pieniędzy, nie mam co z nimi zrobić, tak na serio. Buduję rzeczy, buduję rzeczy i tyle. Tak na serio. Też powiem kampanię Oka Wiru, kiedyś sobie zagram czymś innym, wysokimi elfami na przykład i też nagram to. Ale to, albo mrocznymi elfami, no to z jedną z tych dwóch głównych frakcji zagram, żeby na samym wirze się skupić. I wtedy zobaczymy, jak to będzie wygląda. Bo ta samej kampanii ciężko mi oceniać właśnie na fakcie, że grałem państwem, które no nie jest skupione pod ten wir. Zdejmijmy sobie Sartosę tak for fun, bo ją od początku niby widziałem i od początku ona mnie nie lubiła. O, widzę, że nie mam jej budowli tych budynków typowych do wykorzystania, do zbudowania. A szkoda, troszkę peszek, no ale to też no, ograniczyli po prostu królom grobowców, żeby każdy surowiec był do 10 ograniczony i tyle. Tak się domyślam. Dobra, Sartosa zajęta, mogę sobie walnąć uzupełnianie, ale nie ma chyba większego sensu. Chyba gdzieś Sartosa musiała być armią, bo tutaj jest kompletnie pusto, oni pewnie pływają po morzach i robią te swoje questy. Albo nie, bo zostali rozjebani, frakcja została właśnie skasowana, dobra. Bo też dostałem taką informację. Ale to szkoda, że ten Seronessy, Peronessy nie zniszczyłem. Ale słuchajcie, idziemy po ostatnią księgę. Luthor Harkon takie, kurwa dziwny ten Harry Potter, inaczej go zapamiętałem. A pójdę sobie na spacer. Bo nie ma go w domu i kilka tysięcy nieumarłych mu wjeżdża na chatę. I cyk, i tak to się kończy. Zajmujemy mu to przebudzenie. I powinniśmy zdobyć w tym momencie tą ostatnią księgę Nagasza, piątą potrzebną.
The fifth book, the Liber Necris. The final ciphers are revealed.
With 5 books in your possession, the Black Pyramid shall open, and your dominance assured.
I co, będzie bitwa? A tak z automatu, czy dopiero, że kliknij sobie i zacznij bitwę?
Yet the lackey of Nagash is in our way. Undead legions muster in the shadow of the Black Pyramid. Battle is inevitable. Victory ensures your ever-living dynasty reigns supreme.
Okej, czyli zaraz się zabawimy pod czarną piramidą, tak na poważnie. Oglądałem sobie, bo ktoś jeden z widzów napisał, dziękuję bardzo, że wszystkie trzy kampanie, czyli Settry, Katepa oraz tej tutaj babki, są takie same. Różni się troszkę Arkana czarnego. I sprawdziłem sobie, rzeczywiście troszkę się różni, ale tylko troszkę tak na serio. Kilkoma cutscenkami, wiecie, motywem i tak dalej. No dupy to nie urywa, to nie jest coś kompletnie innego. I u Arkana Czarnego kończy to się w ten sposób, że na pewno teraz Nagash powróci. Koniec. Aha. Takie jest zakończenie jego kampanii. <laughs> Dlatego powiem wam, troszkę się zawiodłem. Troszkę mi nawet smutno i to z waszego powodu. Tak, dokładnie. Ciebie, co głosowałeś na Królestwa... Nie no, żartuję, ale ten. Chodzi mi o to, że no szkoda, że to wybrało, bo ja chciałem rzeczywiście porobić sobie kampanię Wiru. Nie porobię kampanii Wiru. Settra jest tutaj. Jak to wygląda? Czy on jest na marszu, to tak czy tak teraz nic im nie zrobię. Ostatni raz trzeba się doboostować tym Settrą. A nie, to nie on ma poziom. I w kolejnej rundzie chyba lecimy Final Battle'a, Final Bossa. Jest też jedna bitwa fabularna, ale wątpię, żeby chcieć... Nie chcę mi się jej robić. Przynajmniej jedna, chociaż mi się zdaje, że po prostu jedna. Zwycięstwo, teleportacja, bitwa o Czarną Piramidę. Tylko ja już ją mam, ale okej. O, ale se wyrosła teraz na mapie kampanii, rzeczywiście latająca piramidka. No dobra. Byłby peszek, jakby tu się pojedyncze armie zaczęły <laughs> expić, respić, znaczy się. To byłby już problem. W ogóle żadnych elfów poza tym Imrikiem nie odkryłem w tej kampanii. To, co mnie napierdzielali, to tą kampanię wtedy wczytałem, więc to się nie liczy. Się pochwalę przy okazji, jeżeli to wrzucam we wtorek, to dzisiaj oglądam, w zależności jak to wygląda, Johna Wicka, czwóreczkę. I teraz właśnie na drugim ekranie, w międzyczasie podczas grania nadrabiałem Nadrabiałem filmy. Dobra, dajcie mi chwilę, sobie tutaj powymieniam jednostki na te lepsze. A, w sumie ciężko coś tutaj wymienić tak na serio, mi się zdaje. No nie chce mi się robić wgląd w nich. Teoretycznie mam do wymiany Straż Grobowców, jedną i... znaczy wojowników Hekary w sumie. Ale to jest ta wyjątkowa, legendarna jednostka. Zastanawiam się nad rydwanami, bo by się przydał ślepia pustyni, by się przydały, mogłyby być dobre. Nie powinienem tego robić, ale chuj, chociaż nie, bo Settra ma bonusy do rydwanów, jakieś tam, że do tych jednostek rydwanów. Dobra, w takim razie... A nie, jeszcze sobie tylko jedną rzecz chcę odkryć. Jedną rzecz dosłownie. Jak tu wygląda ostatnia księga Nagasza? Ostatnia, kolejna. A, to jest armia. Armia mrocznych elfów połączona z grasantami chaosu, olbrzym, balisty rozpruwacze i pomioty chaosu. Aha. Dobła. No, ale wysokich elfów nie spotkałem. <laughs> Tylko mroczne. Chociaż. Weź tu król Kutaj, popłyń. Ciekawe, czy jeszcze Grom tutaj sobie rządzi. O! Odkryłem! Aż ciekawe, się zastanawiam. O, dobra, część widzę. Nienawidzą mnie. Nie lubią. Nieprzyjazny. Jeden chuj. Grajmy! Grajmy, grajmy, grajmy. Gdzie jest ten pan? O, tyk, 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 tyk. Pato. Pato. Ja tego nie zrobię. Ja tego nie zrobię. Zwycięstwo. Chuj, bo teraz się cykam. Zapisz. <laughs> Teleportacja. Tak. Pyrrusowe zwycięstwo. Najwyższy hierofant Katep i Kalida. O, ale kurwa, fajne. A tu co mamy? Król Nektanembo, Nefrekare, Arkan... Ty nie żyjesz, gościu! You are dead meat. O chuj, taką dużą bitwę muszę stoczyć. Co ty masz w ogóle? Cmentarne poczwary. Nietoperzy, masz dużo wampirycznych jednostek. Piechotę masz gorszą. Tu piechota do dupy jest dużo. Szkielety bez doświadczenia. Ogólnie jednostki bez doświadczenia to mi troszkę dupala ratuje. Tutaj też jednostki bez doświadczenia, gorsza piechota. I jest Nehekary. To nie wiem, czy oni w sumie czy są dobrzy, czy nie. Co my tutaj mamy? Podstawowa siła broni, obrażenia od ognia. To ty chyba tobie bym jeszcze dał. A co od ze mną przybywa? Najwyższy hierofant Katep. No też jednostki bez doświadczenia, ale dobra piechota, ale mało jej jest, kurwa, mało wojska w porównaniu do nich. Zobaczmy.
The Black Pyramid rises. It is time for the great king to ascend to a new throne. But Arkhan Attempts to frustrate me, proving, finally, that blind loyalty to a perished conqueror will be his doom.
Will be doomed.
Forward, my legions! I will have Nagash's pyramid! Settra dominates all!
Czekaj, czyli my otworzyliśmy mu tą piramidę, znaczy otworzyliśmy. O, tu już coś napierdala, o kurwa. My otworzyliśmy piramidę, a Arkan już tam sobie stoi, chilluje. Fajnie to wygląda nawet. Wait a second, to on ma armię podzieloną tak, pomóż swoim przymierzeńcom pokonać sługi Nagasza. Ale tam jakaś jeszcze walka się szykuje? Nie, mi się zdawało, że tutaj Arkan był pokazany. Musiałbym znaleźć Arkana, gdzie się tutaj lamusie znajdujesz? Król Nefekate. Nefepape. Król... No, notabene. No w ogóle te czaszki, te nasze kurwa napierdalały w ich międzyczasie cały czas, zajebiście. No muszę jakoś pomóc, ale kurwa to jest chyba on, Arkan po środku. Chuj wie. Zrobię taktykę może Napoleona, niekoniecznie musi zadziałać. Ale szkoda, że całej armii wtedy nie kontroluję. Czyli próbuję wygrać po jednej stronie, a później od razu się rzucę na drugą. Chuj wie jak to wyjdzie. Się okaże zaraz, że tam stoi ten pies. I tyle będzie z zabawy. Dobra, spróbujmy zrobić... O kurwa! O kurwa, ale oni szybcy! Ja co oni szybcy w pizdu! Chciałem zrobić im déjà vu, ale chuj, zesrałem się. Bo chciałem mi się wjebać szybko na kurwa strzelców. Ale moje rydwany się wrypały. Okej, wrypaliśmy się z Setro i ogólnie oddziałami. Ładnie napierdalamy z powietrza. Legion Kaidy czeka na twoje rozkazy. Niezwłocznie zażądaj wsparcia artyleryjskiego. What the fuck? What the fuck, mate? What the fuck? Takie coś można? Się ogólnie w nich wjebałem, więc tutaj tak... Patrzę, tą jedną flankę mamy wygraną. Jebnij coś takiego. Tak jak u krasnoludów działa, czy jak? Będzie taka ta jeb. A, jak coś jakiś tam... Taki ostrzał artyleryjski. A chuj z tym. No to co? Napalm na nasze pozycje. A, wait. Teraz napalm na nasze pozycje. YOLO. 5, 4, 3, 2, 1. A te jednostki już spierdalają w ogóle. A, bo terror im wywołałem. Dobra, ładnie jebło.
Bring me their bones!
Czyli ładnie, mogło lepiej. Wolę te stojące wiry. Akurat. Jakiś rój szarańczy mogę zrzucić teraz. Duża szansa, że wróg odeprze obrażenia. Niska skuteczność przeciwko pojedynczemu celowi, czyli na wiele celów niby, tak? To wiesz co? Jebnij se tu. I zobaczmy, jak to pójdzie.
Okej. Znośnie. Kurwa, jest tyle, gdzie się dzieje, że zapominam ruszać swoimi jednostkami. Niektórymi. Niektóre walczą. Bitwę niby wygrywamy, ale szczerze nie wiem, czy jakiś arkan nie planuje się pojawić, czy coś ten deseń. Dlatego tak aż skory do świętowania nie jestem. Jest! Jednak się pojawił jebany. To musimy się rozprawić z nimi tutaj. A, tych musimy przesunąć panów, bo gówno widać. Podjedźcie sobie bliżej. On się pojawia zewsząd, jebany. Dobra, to się kurwa dymy dzieją. No i się kurwa jeszcze nie ustawili zjeby, no. Ja pierdolę, jakąś losową i pojedynczą jednostkę łapie, a nie, to łapie mi Kalidę w ogóle, oni na Kalidę poszli. Kurwa, mam wrażenie, żeby to rozegrać po prostu jeszcze raz, na własnych zasadach, bo teraz wiem, co się będzie działo. Ta magia jest chujowa według mnie, tak na serio, ta... Tutaj. Te wiry takie słabe. Średnie nawet bym powiedział. A, XD, moje skorpiony nie biorą udziału w walce, bo tak, kurwa, nie wiem. Chuj mnie strzeli, no. Dobra, coś kurwa robię jeszcze, nie wiem co, nie wiem, czy dam radę tym wygrać. Bo od pleców jesteśmy zachodzeni od tej strony, co... Ja nienawidzę tych bitew fabularnych, ja ich kurwa nie lubię. Bo nie wiem, co się stanie, gdzie jest druga armia na przykład, czy coś ten deseń, kiedy oni sobie postanowią przyjść, czy po czasie, czy po jakiejś sytuacji, czy coś kurwa, nie wiem. Nie wiem, co się tutaj dzieje w ogóle. Jakieś kurwa wybuchy, czary, nawet gdzieś tu Arkan chyba chodzi w ogóle. Chuj wie tak na serio. Jest niby wygrana. Wrogi lord jest ranny. Tylko nie wiem, bo im te jednostki, oni uznali Nie wiem, nie podobają mi się te bitwy tak na serio. Słuchajcie, powiem szczerze, bo ja nawet nie wiem, jak to wygrałem. Rzucałem te jednostki na pałę. Szkielety mi kurwa przetrwały w ogóle, te strzelcy, a wszyscy do walki wręcz są do dupy, rozjebani. Ci tutaj bohaterowie są rozjebani. Settrą zadałem ponad 400 trupów, głównie wirem, który nie trafiał. Magia mi się nie podoba wśród tych tutaj, bo oni mają czary nie na kilka jednostek, tylko na jedną rzucaną. O kurde. Słabe według mnie. No, udało się wygrać. Duma na Hekary achievement wleciał. I jeszcze jakaś cutscenka. Okej, fajnie, dobra. Znów kampanię. Chcę zobaczyć, czy efekty zwycięstwa na coś wpływają. Zwycięstwo przez dominację. To nie, zniszcz frakcję. Pestilence, wyznawcy Hexiol Etain Nagarond. Odniesiono rany, dobra, dobra, wywalone jajca. Pokonano Arkona Czarnego. Tutaj mi trade z Arkana Czarnego wskoczył.
Ukończono misję, kampania, zwycięstwo. Armia, hierofanty. Nie, słuchajcie, powiem wam szczerze, według mnie to jest niesatysfakcjonująca kampania w ogóle. Nie podobała mi się gra... Znaczy, koniec końców okej, ale osobiście mi się, nie wiem. Nie, po prostu nie podobało mi się. Podobało mi się to ograniczenie frakcji, chociaż rozumiem mechanikę jak najbardziej, ale to... Tak mnie to kurczę wkurza, mam 50 koła, nie mam co z tym zrobić. Dodatkowo, co tam jeszcze? To, że na przykład mówię, zrobiłem tą jedną armię tych super zajebistusów, powiedzmy, no i praktycznie ich nie wykorzystałem. Na jedną bitwę wręczną, nie no, bolało. Na przykład grałem Imperium nieraz, to Imperium miało większy potencjał na napierdzielanie, chociaż to głównie w trójce grałem Imperium, albo w jedynce, ale no, chodzi mi o to, że jakby maksymalny potencjał cały czas nie byłem w stanie wykorzystać. Można powiedzieć, że powinienem lepiej to zadysponować, może ten rozwój, ale cały czas nie mam nadwyżki ludności na budowę piątego poziomu w Khemri. Co prawda gram na normalnym, to może po prostu dla mnie to jest za łatwe, teoretycznie już, ale nie uważam, że było za łatwe. W wielu miejscach wychodziłem na styk, albo musiałem wczytywać grę. Podejść do kampanii miałem ładnych kilka. Osobiście okej, ale nie wiem, niedosyt mam. Po prostu mam niedosyt. Mam nadzieję, że dobrze się wyraziłem. Mam nadzieję, że jakby nie zrobiłem kogoś tutaj całego czerwonego, ktoś to kocha, na przykład królów grobowców. No, nie podeszło mi. Po prostu szczerze nie podeszło mi. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w Warhammerze Trójce. Będziemy grać prawdopodobnie jako te krasnoludy zwykłe obok tam gdzie ogry są. I mam nadzieję, że tam będziemy się lepiej bawić. Do zobaczenia, na razie, cześć, pa.